Witajcie, odkrywcy mitycznego świata. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż przez ziemię mitologii słowiańskiej, gdzie starożytni bogowie i boginie tańczą wśród historii i legend, które kształtowały kulturę narodu. W dzisiejszym odcinku poznamy urzekającą i potężną Ladę, boginię miłości, piękna i harmonii. Dowiedzmy się, jak jej obecność rozświetlała serca, przynosiła równowagę ludziom i płodność ziemi. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego z naszych filmów o najbardziej niesamowitych legendach starożytnego świata. Teraz przygotuj się na zanurzenie w historii Lady. Narodziny Lady i jej związek z wiosną dawno, dawno temu na początku czasu, gdy świat był jeszcze młody, a wszechświat tkał wielki rod, najwyższy stwórca w mitologii słowiańskiej, z jego boskich rąk i ogromnej mocy narodziło się wiele fundamentalnych sił natury. Wśród nich pojawiła się istota o promiennej i ciepłej urodzie, emanująca energią równie urzekającą, jak pierwszy promień słońca po zimie. To była Lada, bogini miłości, piękna i harmonii, której narodziny oznaczały początek ery nadziei i odnowy. Mówi się, że Lada narodziła się dokładnie w momencie, gdy ziemia uwalniała się z objęć lodowatej zimy przyniesionej przez Marę, boginię śmierci i lodu. Jej pierwszy oddech rozbrzmiał niczym ciepła bryza, która topiła lód na jeziorach i przywracała rzekom ich bieg. Jej oczy, lśniące jak wiosenne niebo, otworzyły się, by spojrzeć na uśpiony świat, a w jej obecności ziemia zaczęła na nowo kwitnąć. Lada nie narodziła się w zwyczajny sposób. Jej pojawienie się było równie magiczne, co rozkwit kwiatu. Legenda głosi, że wyłoniła się z ogromnego kwiatu lotosu, który unosił się na krystalicznie czystym jeziorze w sercu zaczarowanego lasu. Gdy jego płatki się otwierały, słodki i ujmujący zapach rozprzestrzeniał się na wietrze, budząc zwierzęta, wypełniając pola kwiatami i malując drzewa w zielone, żywe liście. Było tak, jakby sam świat czekał na jej przybycie, by odrodzić się na nowo. Jej związek z wiosną był oczywisty od samego początku. Lada była esencją tej pory roku, ciepłem, które daje życie, zapachem kwiatów, śpiewem ptaków powracających po miesiącach ciszy. Chodziła po polach, a tam, gdzie jej stopy dotykały ziemi, pojawiały się łąki pełne kolorowych kwiatów. Każdy jej krok był jak obietnica, że ziemia zawsze znajdzie sposób na odnowę, niezależnie od tego, jak ciemna była zima. Lada nie była jednak tylko boginią natury, była także symbolem nadziei i miłości. Słowianie wierzyli, że jej energia przepływa przez pory roku, inspirując serca do otwarcia się na miłość i harmonię, tak jak słońce topi lód, aby umożliwić rozkwit życia. Była czczona podczas świąt z tańcami i pieśniami naśladującymi przebudzenie ziemi. Młodzi i starzy gromadzili się wokół ognisk, wzywając jej błogosławieństwo dla płodności i dobrobytu. Narodziny Lady nie były więc tylko wydarzeniem mitycznym, ale obietnicą, że życie zawsze znajdzie drogę, że miłość i harmonia mogą przezwyciężyć nawet najcięższe zimy. Od tego magicznego dnia stała się opiekunką wiosny i odnowy, światłem, które prowadziło Słowian przez wieczne cykle natury. Lada i jej związek z relacjami międzyludzkimi wśród bogów mitologii słowiańskiej niewielu było tak bliskich ludzkim sercom, jak Lada, bogini miłości, harmonii i piękna. Jej istota nie mieszkała jedynie na kwiecistych polach i w wiosennych wiatrach, ale także w więziach łączących ludzi, w cieple relacji i delikatności uczuć, które zbliżały śmiertelników. Lada była czymś więcej niż biernym obserwatorem ludzkich relacji. Była przewodniczką, żywą inspiracją dla tych, którzy szukali prawdziwej miłości i pokoju w swoich związkach. Według legend Lada wędrowała po świecie ludzi, często niewidzialna dla ich oczu, lecz zawsze obecna w najważniejszych momentach. Mówi się, że jej energia była odczuwalna w spojrzeniach wymienianych między kochankami lub w pojednaniach rodzin, które się od siebie oddaliły. Jedna z najsłynniejszych historii o jej interwencji w relacje międzyludzkie opowiada o młodej parze, Mirze i Wesnie, żyjącej w rywalizujących wioskach rozdzielonych szeroką i rwącą rzeką. Oboje darzyli się głęboką miłością, ale ich rodziny i społeczności od pokoleń były wrogami. Pomimo trudności, Miro i Wesna znajdowali sposoby na potajemne spotkania, jednak ciężar nienawiści między ich ludami groził rozdzieleniem ich na zawsze. Pewnej wiosennej nocy Lada, poruszona czystą miłością i odwagą tej pary, postanowiła interweniować. Ukazała się Wesnie we śnie, obiecując swoją pomoc. Następnego ranka Wesna znalazła złoty kwiat rosnący na brzegu rzeki. Był to dar od Lady. Dziewczyna zerwała kwiat i zaniosła go do swojej wioski, gdzie jego piękno zachwyciło wszystkich. Lada wtedy wysłała łagodny wiatr, który rozprzestrzenił magiczny zapach kwiatu aż do wioski Mira, budząc w sercach ludzi wspomnienia czasów bardziej pokojowych. Poruszeni niewytłumaczalnym pragnieniem harmonii mieszkańcy wiosek zaczęli się do siebie zbliżać. Nad rzeką zbudowano most, a z czasem więzi między ludami zakwitły niczym wiosenne kwiaty. Miro i Wesna mogli w końcu żyć swoją miłością w pokoju, stając się symbolem jedności i nadziei dla swoich społeczności. Ta historia to tylko jedna z wielu, w których Lada odegrała kluczową rolę w ludzkich relacjach. Słowianie wierzyli, że była wzywana podczas ceremonii ślubnych, zapewniając nie tylko fizyczne, ale również duchowe i emocjonalne połączenie między małżonkami.
W trakcie tych rytuałów nowożeńcy nosili kwiatowe wieńce na cześć bogini, symbolizujące wieczny cykl harmonii, który reprezentowała. Lada nie była jednak jedynie patronką miłości romantycznej. Postrzegano ją także jako opiekunkę przyjaźni, więzi rodzinnych i wszelkich form połączeń, które promowały pokój i porozumienie między ludźmi. Gdy wioski spierały się o ziemię lub bracia kłócili się o spadki, modlitwy do Lady miały na celu przywrócenie równowagi i harmonii. Za każdym gestem dobroci, za każdym pojednaniem Słowianie odczuwali obecność Lady, jakby bogini szeptała do ich serc o znaczeniu miłości i zrozumienia. Jej moc nie była narzucająca się, lecz subtelna i transformująca, jak nadejście wiosny, która powoli topi lód i wypełnia świat kolorami i życiem. W ten sposób Lada stała się niewidzialnym mostem łączącym serca, strażniczką najszlachetniejszych uczuć i przypomnieniem, że nawet w trudnych czasach miłość i harmonia zawsze znajdą drogę. Konflikty Lady i walka o równowagę. Choć Lada była uosobieniem miłości, piękna i harmonii, jej droga nie była usłana różami. Bogini miłości nie była jedynie postacią emanującą spokojem, lecz także cichą wojowniczką, która nieustannie toczyła walkę z siłami chaosu zagrażającymi równowadze świata. Spośród tych sił żadna nie była bardziej potężna niż Mara, bogini zimy i śmierci. Rywalizacja między Ladą a Marą była czymś więcej niż tylko sporem dwóch bóstw. Była odzwierciedleniem wiecznego cyklu natury, w którym nieustępliwy chłód zimy zawsze próbował zdusić odradzające się ciepło wiosny. Mara, mroczna i potężna, widziała w panowaniu zimy sposób na utrzymanie świata w stagnacji, zamrożonego w bezruchu, bez miejsca na wzrost czy zmianę. Lada z kolei wierzyła w nieustanną odnowę, rozkwit i życie, które przebija się nawet w najtrudniejszych warunkach. Konflikty między nimi były zarówno symboliczne, jak i fizyczne. Według starożytnych Słowian w jednej z najbardziej pamiętnych bitew Mara postanowiła przedłużyć zimę poza jej czas. Lód pokrywał pola, a rzeki pozostawały zamarznięte długo po równonocy, pozostawiając ludzi głodnych i zrozpaczonych. Lada, czując cierpienie śmiertelników, zeszła na ziemię, by stawić czoła swojej przeciwniczce. Mara przebiegła jak zawsze, nie walczyła z Ladą bezpośrednio, lecz rzucała jej wyzwania, które wystawiały na próbę cierpliwość i determinację bogini miłości. Sprawiała, że kwiaty więdły, ledwo rozkwitły, zamrażała łagodne wiatry i zasłaniała słońce gęstymi chmurami. Lada jednak dzięki swojej spokojnej i wytrwałej naturze nie poddawała się. W każdej bitwie czerpała siłę z więzi z życiem i z ludzkich serc, które w nią wierzyły.
Jedna z popularnych opowieści opisuje decydujący pojedynek między Ladą a Marą. Spotkały się na górze pokrytej lodem, gdzie mrok zimy wydawał się wieczny. Mara w swej imponującej i lodowatej formie rzuciła na Ladę śnieżne burze i przenikliwe wiatry. Bogini wiosny jednak nie odpowiedziała brutalną siłą, lecz delikatnością swojej istoty. Zaśpiewała pieśń tak słodką i harmonijną, że nawet lód zaczął topnieć wokół niej. Tam, gdzie dotarła jej muzyka, kwitły kwiaty, a śnieg znikał. Bitwa trwała dniami, ale wytrwałość Lady zwyciężyła. Lód w końcu ustąpił, a słońce powróciło na świat, przynosząc ze sobą wiosnę. Jednak jako że równowaga była fundamentalnym prawem wszechświata, Mara nie została zniszczona. Wycofała się, czekając na odpowiedni moment, by powrócić wraz z następną zimą. Ten cykl walki i odnowy stał się symbolem dla śmiertelników, że życie jest w ciągłym ruchu, oscylując między wyzwaniami a odrodzeniem. Jednak bitwy Lady nie ograniczały się tylko do konfliktów z Marą. Bogini mierzyła się również z siłami egoizmu i niezgody wśród samych ludzi. Wiele mitów opowiada o tym, jak schodziła na ziemię, by rozwiązywać spory i przywracać pokój między walczącymi wioskami lub podzielonymi rodzinami. Jej bronią nie były miecze ani włócznie, lecz słowa mądrości, gesty dobroci i obecność, która emanowała spokojem i zrozumieniem. Lada uczyła, że prawdziwa równowaga pochodzi nie tylko z pokonywania zewnętrznych przeciwności, ale także z wewnętrznej walki, którą każdy człowiek toczy, aby wybrać miłość zamiast nienawiści, harmonię zamiast chaosu. To właśnie tę codzienną walkę w ludzkich sercach Lada inspirowała i prowadziła. Po każdym konflikcie obecność Lady pozostawiała głęboki ślad. Wiosna nie była jedynie czasem rozkwitu natury, ale także momentem duchowej odnowy dla śmiertelników. Wieczny cykl jej walk z Marą przypominał ludziom, że nawet w najcięższych burzach ciepło i światło zawsze powrócą. To była obietnica Lady i dlatego była tak czczona, jako bogini, która nigdy nie przestawała walczyć o życie, piękno i harmonię świata. Dziedzictwo Lady i wieczne odrodzenie. Gdy wiosenne wiatry zaczynały dmuchać, starożytni Słowianie odczuwali obecność Lady, bogini miłości, piękna i harmonii. Jej wpływ nie ograniczał się jednak do pór roku ani kwiecistych pól. Pozostawiała głębokie dziedzictwo w ludzkich sercach i w równowadze samego świata. Dziedzictwo Lady nie było jedynie wspomnieniem minionych czasów, lecz ciągłą obietnicą odrodzenia, wiecznym cyklem, który nigdy nie przestawał się odnawiać. Z biegiem czasu ludzie zaczęli dostrzegać, że Lada nie tylko przynosiła wiosnę i przywracała harmonię w naturze, lecz także symbolizowała zdolność życia do odradzania się nawet w najciemniejszych chwilach.
Jej legendy opowiadały historie o pokonywaniu trudności, o miłościach, które opierały się przeciwnościom oraz o społecznościach, które dzięki jej energii znajdowały sposoby na pokój i współpracę. Jedna z opowieści szczególnie ukazuje, jak Lada stała się duchowym przewodnikiem dla tych, którzy poszukiwali nowego początku. Pewnego razu wioskę nawiedziła przedłużająca się susza, która uczyniła pola jałowymi, a rzeki wyschniętymi. Mieszkańcy, ogarnięci rozpaczą, zaczęli obwiniać się nawzajem za swoje nieszczęście. Podzieleni i osłabieni zapomnieli o wartości jedności. Wtedy pewnej gwiaździstej nocy młoda dziewczyna o imieniu Mila miała sen, w którym pojawiła się Lada, otoczona złotym światłem. Lada, swoim głosem łagodnym jak bryza, powiedziała Mili: tak jak ziemia się odnawia, również ludzkie serce musi otworzyć się na przebaczenie i współpracę. Zasadź kwiat na najbardziej suchej ziemi, a ja przyniosę deszcz, by wspomóc jego wzrost. Następnego ranka Mila zebrała mieszkańców i opowiedziała im o swoim śnie. Choć niektórzy byli sceptyczni, nadzieja okazała się silniejsza. Wspólnie znaleźli kawałek ziemi, na którym nic nie rosło, i zasadzili jedno ziarno. Przez kolejne dni mieszkańcy z oddaniem pielęgnowali roślinę, dzieląc się resztkami wody i pracując razem, by chronić mały pęd przed niekorzystnymi warunkami. Pewnego ranka, gdy słońce wschodziło na horyzoncie, na niebie zaczęły zbierać się chmury. Delikatny, ale ciągły deszcz spadł na wioskę, przywracając życie polom i rzekom. Roślina zakwitła, a mieszkańcy zrozumieli, że Lada nie tylko przyniosła deszcz, ale także nauczyła ich potęgi jedności i odrodzenia. Ta opowieść stała się symbolem dziedzictwa Lady. Nie była jedynie boginią kwiatów i miłości, lecz także pokonywania trudności i nowych początków. Słowianie zaczęli celebrować jej energię podczas świąt, takich jak Noc Kupały, skacząc przez ogniska, co symbolizowało oczyszczenie i początek nowych cykli. Kobiety zapłatały wianki z kwiatów, które puszczały na rzeki, prosząc Ladę o błogosławieństwo dla płodności, dobrobytu i trwałej miłości. Dziedzictwo Lady nie dotyczyło wyłącznie natury. Było głęboko zakorzenione w duchowości ludzi. Każda nadchodząca wiosna nie była tylko porą roku, lecz przypomnieniem, że nawet po najcięższej zimie odrodzenie jest nieuniknione. Było to, jakby Lada szeptała do świata: po lodzie nadejdzie ciepło, po ciemności powróci światło. Nawet dzisiaj wiele osób postrzega Ladę jako archetyp nadziei i odnowy. Jej historie przetrwały pokolenia, inspirując ludzi do wiary w potęgę miłości, harmonii i wytrwałości. Wieczny cykl wiosny, odrodzenia i życia przypomina, że tak jak natura, my również możemy się odbudować, rozkwitnąć i odnaleźć równowagę.
Jednak jako że równowaga była fundamentalnym prawem wszechświata, Mara nie została zniszczona. Wycofała się, czekając na odpowiedni moment, by powrócić wraz z następną zimą. Ten cykl walki i odnowy stał się symbolem dla śmiertelników, że życie jest w ciągłym ruchu, oscylując między wyzwaniami a odrodzeniem. Jednak bitwy Lady nie ograniczały się tylko do konfliktów z Marą. Bogini mierzyła się również z siłami egoizmu i niezgody wśród samych ludzi. Wiele mitów opowiada o tym, jak schodziła na ziemię, by rozwiązywać spory i przywracać pokój między walczącymi wioskami lub podzielonymi rodzinami. Jej bronią nie były miecze ani włócznie, lecz słowa mądrości, gesty dobroci i obecność, która emanowała spokojem i zrozumieniem. Lada uczyła, że prawdziwa równowaga pochodzi nie tylko z pokonywania zewnętrznych przeciwności, ale także z wewnętrznej walki, którą każdy człowiek toczy, aby wybrać miłość zamiast nienawiści, harmonię zamiast chaosu. To właśnie tę codzienną walkę w ludzkich sercach Lada inspirowała i prowadziła. Po każdym konflikcie obecność Lady pozostawiała głęboki ślad. Wiosna nie była jedynie czasem rozkwitu natury, ale także momentem duchowej odnowy dla śmiertelników. Wieczny cykl jej walk z Marą przypominał ludziom, że nawet w najcięższych burzach ciepło i światło zawsze powrócą. To była obietnica Lady i dlatego była tak czczona, jako bogini, która nigdy nie przestawała walczyć o życie, piękno i harmonię świata. Dziedzictwo Lady i wieczne odrodzenie. Gdy wiosenne wiatry zaczynały dmuchać, starożytni Słowianie odczuwali obecność Lady, bogini miłości, piękna i harmonii. Jej wpływ nie ograniczał się jednak do pór roku ani kwiecistych pól. Pozostawiała głębokie dziedzictwo w ludzkich sercach i w równowadze samego świata. Dziedzictwo Lady nie było jedynie wspomnieniem minionych czasów, lecz ciągłą obietnicą odrodzenia, wiecznym cyklem, który nigdy nie przestawał się odnawiać. Z biegiem czasu ludzie zaczęli dostrzegać, że Lada nie tylko przynosiła wiosnę i przywracała harmonię w naturze, lecz także symbolizowała zdolność życia do odradzania się nawet w najciemniejszych chwilach. Jej legendy opowiadały historie o pokonywaniu trudności, o miłościach, które opierały się przeciwnościom oraz o społecznościach, które dzięki jej energii znajdowały sposoby na pokój i współpracę. Jedna z opowieści szczególnie ukazuje, jak Lada stała się duchowym przewodnikiem dla tych, którzy poszukiwali nowego początku. Pewnego razu wioskę nawiedziła przedłużająca się susza, która uczyniła pola jałowymi, a rzeki wyschniętymi. Mieszkańcy, ogarnięci rozpaczą, zaczęli obwiniać się nawzajem za swoje nieszczęście. Podzieleni i osłabieni zapomnieli o wartości jedności. Wtedy pewnej gwiaździstej nocy młoda dziewczyna o imieniu Mila miała sen, w którym pojawiła się Lada, otoczona złotym światłem.
Lada swoim głosem łagodnym jak bryza powiedziała Mili: tak jak ziemia się odnawia, również ludzkie serce musi otworzyć się na przebaczenie i współpracę. Zasadź kwiat na najbardziej suchej ziemi, a ja przyniosę deszcz, by wspomóc jego wzrost. Następnego ranka Mila zebrała mieszkańców i opowiedziała im o swoim śnie. Choć niektórzy byli sceptyczni, nadzieja okazała się silniejsza. Wspólnie znaleźli kawałek ziemi, na którym nic nie rosło, i zasadzili jedno ziarno. Przez kolejne dni mieszkańcy z oddaniem pielęgnowali roślinę, dzieląc się resztkami wody i pracując razem, by chronić mały pęd przed niekorzystnymi warunkami. Pewnego ranka, gdy słońce wschodziło na horyzoncie, na niebie zaczęły zbierać się chmury. Delikatny, ale ciągły deszcz spadł na wioskę, przywracając życie polom i rzekom. Roślina zakwitła, a mieszkańcy zrozumieli, że Lada nie tylko przyniosła deszcz, ale także nauczyła ich potęgi jedności i odrodzenia. Ta opowieść stała się symbolem dziedzictwa Lady. Nie była jedynie boginią kwiatów i miłości, lecz także pokonywania trudności i nowych początków. Słowianie zaczęli celebrować jej energię podczas świąt, takich jak Noc Kupały, skacząc przez ogniska, co symbolizowało oczyszczenie i początek nowych cykli. Kobiety zapłatały wianki z kwiatów, które puszczały na rzeki, prosząc Ladę o błogosławieństwo dla płodności, dobrobytu i trwałej miłości. Dziedzictwo Lady nie dotyczyło wyłącznie natury. Było głęboko zakorzenione w duchowości ludzi. Każda nadchodząca wiosna nie była tylko porą roku, lecz przypomnieniem, że nawet po najcięższej zimie odrodzenie jest nieuniknione. Było to, jakby Lada szeptała do świata: po lodzie nadejdzie ciepło, po ciemności powróci światło. Nawet dzisiaj wiele osób postrzega Ladę jako archetyp nadziei i odnowy. Jej historie przetrwały pokolenia, inspirując ludzi do wiary w potęgę miłości, harmonii i wytrwałości. Wieczny cykl wiosny, odrodzenia i życia przypomina, że tak jak natura, my również możemy się odbudować, rozkwitnąć i odnaleźć równowagę.